Emily, mama ma jeszcze trochę pracy, więc możesz poćwiczyć tutaj grę na pianinie. Jennifer Wilson powiedziała łagodnie do swojej córki, wprowadzając jej ostatnią dokumentację medyczną na oddziale pediatrycznym w Massachusetts General Hospital. Obok pokoju badań znajdował się mały pokój socjalny z pianinem cyfrowym, co było specjalną korzyścią dla szpitala. Emily skinęła lekko głową i wyjęła nuty. Była to piosenka przewodnia z filmu animowanego. Miała wykonać ten utwór na ślubie w przyszłym miesiącu. Jej palce dotykające klawiszy były delikatne i lekko drżące. Odkąd 3 lata temu straciła ojca, stała się bardziej introwertyczna. Mimo to muzyka pozostała jedynym miejscem, w którym mogła szczerze wyrazić swoje emocje. Delikatna melodia zaczęła wypełniać pokój. Jennifer odwróciła wzrok od ekranu i spojrzała na córkę od tyłu. Emily wpatrywała się w kartkę z nutami z koncentracją, która wydawała się wykraczać poza jej 8 lat. Przez okno gabinetu krajobraz Bostonu zaczynał być zabarwiony zmierzchem. Z pukaniem Sara z recepcji wsunęła głowę do środka. Twoja matka dzwoni w sprawie ślubu. Przez chwilę wyraz twarzy Jennifer zamarł. 2 tygodnie do ślubu jej siostry Rachel. Wszystko miało iść gładko. Rozumiem. Jej ręka napięła się lekko, gdy podniosła słuchawkę. Jennifer. Musisz koniecznie przyjść jutro na przymiarkę sukni. Głos jej matki w słuchawce miał znajomy pobłażliwy ton, ten zawsze zarezerwowany dla jej siostry Rachel. Tak, przyprowadzę też Emily. Och, Emily też. Ale jutro będą dyskusje dorosłych. Mamo, Emily jest moją córką. Jedziemy razem. Po krótkiej ciszy matka lekko westchnęła. W porządku. Ale nie denerwuj Rachel. Po rozłączeniu się Jennifer głęboko westchnęła. Pianino się zatrzymało. Kiedy się odwróciła, Emily patrzyła na matkę zmartwionymi oczami. W porządku. Jutro pójdziemy razem poglądać piękne sukienki. Emily powoli skinęła głową na uśmiech Jennifer. Niebo widoczne z okna sali egzaminacyjnej stopniowo zmieniało kolor na indygo. Między drapaczami chmur przeleciała mewa. Jutro na pewno będzie słonecznie. Kiedy dotarli do domu jej rodziców w cichej dzielnicy mieszkalnej Beacon Hill, samochód należący do rodziców narzeczonego Rachel, Thompsonów, był już zaparkowany na zewnątrz. Emily, bądź dziś grzeczna, dobrze? Jennifer delikatnie ścisnęła dłoń córki, gdy zbliżały się do wejścia. Gdy otworzyły ciężkie drzwi, usłyszały wesołe głosy dochodzące z salonu. Och, Jennifer. Emily też jest z tobą. Wykrzyknęła zaskoczona jej matka, Marta. W salonie Rachel i Thompsonowie elegancko delektowali się herbatą. Dobry wieczór, Elizabeth.
Jennifer skłoniła głowę przed Elizabeth Thompson, swoją przyszłą teściową. Pochodziła z bostońskiej elity i była znana jako filantropka zaangażowana we wspieranie edukacji dzieci. Jennifer, Emily, tak się cieszę, że mogłyście przyjść. W głosie Elizabeth słychać było ciepło. Obok niej jej mąż William skinął głową z godnością. Starsza siostra. Spójrz, spójrz na to. Rachel zawołała podekscytowana. Na stole leżały próbki luksusowych zaproszeń ślubnych. Są piękne. Żadne inne słowa nie chciały paść. 3 lata temu, kiedy Jennifer straciła męża, Rachel ani razu nie przyszła do szpitala. Rodzice powiedzieli, że ma swój własny sposób na żałobę. Ale 2 tygodnie później urządziła wystawne przyjęcie. Jennifer, usiądź. Na głos matki usiadła na głębokiej sofie, pociągając za sobą Emily. Właściwie to mam wspaniały pomysł. Rachel powiedziała z błyszczącymi oczami. Chciałabym, żeby Emily miała specjalną rolę. Na te słowa Jennifer poczuła, że kręgosłup jej zamarł. Zachodzące słońce kąpiące Boston rzucało złotą poświatę na włoską fasadę renesansowego hotelu Lanham. Jennifer trzymała córkę za rękę, gdy zbliżały się do wejścia do hotelu. Emily miała na sobie elegancką jasnoróżową sukienkę i ścisnęła dłoń matki, wyglądając na bardziej zdenerwowaną niż zwykle. Mamo, myślisz, że umiem wystarczająco dobrze grać na pianinie? Oczywiście, że potrafisz. Tak ciężko ćwiczyłaś. Konsjerż, który przywitał ich przy wejściu, z gracją poprowadził ich do sali bankietowej. Dywan na korytarzu był w kolorze głębokiej czerwieni, a ściany zdobiły obrazy opowiadające historię Bostonu od XIX wieku. Gdy drzwi sali bankietowej otworzyły się, przed nimi rozpostarł się inny świat. Okrągłe stoły nakryte czystymi białymi obrusami były starannie zaaranżowane, a najlepsza porcelana Lennoxa lśniła. Aranżacje Winston Flowers w bieli i złocie elegancko zdobiły całą salę. Jennifer. Emily. Tutaj. Ze środka sali machała Marta. Wokół niej zgromadzili się przedstawiciele wyższych sfer Bostonu, powiernicy Uniwersytetu Harvarda, mecenasi Bostońskiej Orkiestry Symfonicznej, członkowie zarządu Muzeum Isabelli Stewart Gardner. Około 1/3 z 200 zaproszonych gości zajęła już swoje miejsca. Siostro Emily, tak się cieszę, że przyszłaś. Rachel podeszła w swojej czystej białej sukni ślubnej. W jej wyrazie twarzy było coś triumfalnego. Kochana Emily, znalazłaś swoją wizytówkę. Na te słowa Jennifer odwróciła wzrok.
Spojrzała na stół, na którym leżały pięknie udekorowane karty. Emily znalazła swoje imię i podniosła kartę. W tym momencie serce Jennifer prawie się zatrzymało. Mamo, co to jest? Głos Emily drżał. Na karcie było napisane eleganckim pismem serwer dla dzieci. Och, są specjalne serwery dla dzieci. Więc używaj ich dużo. Rachel powiedziała jasno, śmiejąc się. Jej głos przeszył uszy Jennifer jak ostre ostrze. Śmiech wyciekł z sali. Wśród śmiejących się byli jej rodzice. Z oczu Emily popłynęły wielkie łzy. Wychodzimy. Jennifer mówiła cicho, ale stanowczo. Co? Siostro, ceremonia zaraz się zacznie. Jennifer spojrzała prosto na siostrę. W jej oczach nie było już wahania. Planujesz zrobić z mojej córki swój spektakl? Spektakl to jest tradycja. Tradycyjne? Gdzie jest tradycja poniżania dzieci? Atmosfera w sali zamarła. Elizabeth Thompson wstała ze zmartwionym wyrazem twarzy. Między brwiami Williama Thompsona pojawiły się głębokie zmarszczki. Jennifer, uspokój się. Jej matka podeszła pospiesznie. Próbujesz zrujnować ślub. Jennifer odpowiedziała kpiącym tonem. Martwisz się o zrujnowanie ślubu po tym, jak podeptałaś poczucie własnej wartości tego dziecka? Emily ściskała rąbek sukni matki. Jej drobne ciało drżało. Wychodzimy. Jennifer wzięła Emily za rękę i dostojnym krokiem opuściły salę. Z tyłu słychać było płacz Rachel i zaskoczone głosy gości. Gdy weszły do windy, Emily powiedziała cichym głosem: Mamo, przepraszam. Nie masz za co przepraszać. Jennifer mocno przytuliła córkę. Emily, nie zrobiłaś nic złego. Mama cię ochroni. Winda zaczęła zjeżdżać. Ich odbicie w lustrze wyglądało smutno, ale w jakiś sposób dostojnie. Smartfon nieustannie wibrował. To były połączenia od Rachel. Ale Jennifer nawet nie sprawdziła ekranu. Gdy opuścili główne wejście lanem, ogarnął ich zimny jesienny wiatr. Weźmy taksówkę. Właśnie wtedy usłyszeli z tyłu pospieszne kroki. Jennifer, zaczekaj. Odwróciwszy się, zobaczyli Elizabeth Thompson zdyszaną od pogoni za nimi. Jej dostojny wyraz twarzy zdradzał głęboki smutek i determinację. Musimy porozmawiać. Porozmawiajmy w naszym domu. W głosie Elizabeth Thompson słychać było ciepło i determinację. Zawiozę nas moim samochodem. Powiadomię też Williama. Elizabeth już wyjęła smartfona i wydawała instrukcję kierowcy.
Czarny Bentley podjechał przed nich, jakby tylko na to czekał. Posiadłość Thompsonów wznosiła się w cichej dzielnicy mieszkalnej Beacon Hill. Gdy samochód przejechał przez bramę, starannie utrzymany ogród rzucał głębokie cienie w półmroku. Emily, proszę, odpocznij chwilę. Elizabeth przekazała instrukcję kamerdynerowi Jimesowi i kazała zaprowadzić Emily do biblioteki obok salonu. W ramionach młodej dziewczyny wciąż utrzymywało się napięcie. Elizabeth zaprosiła Jennifer do okazałego salonu. Nad kominkiem wisiały portrety pokoleń Thompsonów. Po pierwsze, chcę szczerze przeprosić. Działania Rachel są absolutnie niewybaczalne. W imieniu rodziny Thompsonów. W tym momencie od wejścia rozległy się pospieszne kroki. Rachel pospieszyła z miejsca uroczystości. Jej czysta biała suknia ślubna była rozczochrana, a perfekcyjny makijaż rozmazany łzami. Proszę, wróć. Nie psuj wesela. Głos Elizabeth zabrzmiał ostro. Czy ty rozumiesz, co oznaczają twoje czyny? Ale to tylko tradycja. Wyraz twarzy Elizabeth stwardniał. Tradycją rodziny Thompsonów jest ochrona ludzkiej godności. Zwłaszcza dzieci. Twarz Rachel pobladła. Ja. Właśnie wtedy William Thompson wszedł cicho do salonu. Rachel. Usiądź. Na jego autorytatywny głos Rachel usiadła na krześle z drżącymi rękami. William spojrzał na Jennifer z poważnym wyrazem twarzy. Dzisiejsze wydarzenia są hańbą dla rodziny Thompsonów. Szczególnie traktowanie Emily jest absolutnie niewybaczalne. Twoja odważna akcja przypomniała nam o czymś ważnym. Ochrona godności dzieci to prawdziwa tradycja. Nagle z biblioteki rozległa się muzyka fortepianowa. Emily grała utwór, który miała wykonać na weselu. Melodia śpiewająca o nadziei i odrodzeniu cicho odbijała się echem po rezydencji. Z oczu Rachel popłynęły nowe łzy. Tym razem były to łzy wyrzutów sumienia. Siostra. Emily. Naprawdę mi przykro. Rachel uklękła i głęboko pochyliła głowę. To, co próbowałam zrobić. Nigdy nawet nie pomyślałam o uczuciach dziecka. Muzyka fortepianu rezonowała z głębszymi emocjami. Elizabeth mówiła cicho. Dasz nam jeszcze jedną szansę. Przeorganizujemy ceremonię od nowa. Stawiając uczucia Emily na pierwszym miejscu. Ale goście są już gotowi. Wezmę na siebie odpowiedzialność za wyjaśnienie im tego. William powiedział stanowczym głosem.
Jeśli będzie trzeba, możemy nawet przełożyć ślub. Najważniejsze jest zachowanie więzi rodzinnych. Jennifer wydała z siebie głębokie westchnienie. Z biblioteki wciąż płynęła muzyka fortepianowa. Gra Emily miała dziwną uzdrawiającą moc. Mam warunki. Jennifer mówiła cicho, ale stanowczym głosem. Traktuj Emily i wszystkie dzieci z taką samą godnością jak dorosłych. I Elizabeth delikatnie podpowiedziała. Chcę, żeby Rachel szczerze dowiedziała się o prawach dziecka. Wolontariat w programie pomocy dzieciom w moim szpitalu przez co najmniej 6 miesięcy. Rachel uniosła twarz. W jej oczach nie było już wahania. Zrobię to. Zdecydowanie to zrobię. Nawet dłużej. Jeśli to nie wszystko. Jennifer kontynuowała. Formalnie poprosić Emily o występ jako pianistka. I uzyskać jej zgodę. Na twarzy Elizabeth pojawił się mały uśmiech. To wspaniała sugestia. William skinął głową. Zadzwonimy do Emily. Kiedy drzwi biblioteki się otworzyły, gra Emily stała się wyraźniejsza. Grała ostatnią frazę utworu, niezauważona przez nikogo. Dźwięk nadziei cicho, ale pewnie zaczynał tworzyć nowe więzi rodzinne. 3 dni później sala bankietowa hotelu Lanem wypełniła się zupełnie inną atmosferą. Emily, jesteś gotowa? W małym pomieszczeniu przygotowanym jako zaplecze, Jennifer delikatnie poprawiała rąbek sukienki swojej córki. Emily miała na sobie błękitną sukienkę zamówioną specjalnie na dziś i stała przed fortepianem. Mamo, trochę się denerwuję. Ale dam z siebie wszystko. W jej oczach nie było już niepokoju. Emily. Rachel zapukała do pokoju. Dziś znów miała na sobie białą suknię ślubną. Jednak jej wyraz twarzy nie wyrażał już arogancji. Słyszałam od babci. Ta piosenka ma specjalne znaczenie. Emily powoli skinęła głową. Ta piosenka jest o dziewczynie, która straciła rodzinę i spotyka nową rodzinę. W oczach Rachel zalśniły łzy. Emily, przez ostatnie 3 dni myślałam o tak wielu rzeczach. Rachel uklękła przed Emily i spojrzała prosto w oczy siostrzenicy. Naprawdę przepraszam, że cię skrzywdziłam. Zamierzam co tydzień pracować jako wolontariuszka w szpitalu dziecięcym. Ponieważ chcę lepiej zrozumieć uczucia dzieci. Emily uśmiechnęła się lekko. Ciociu, posłuchasz mojego występu? Oczywiście. Gdy Rachel miała już wstać, do pokoju weszła Elizabeth. Już prawie czas. William również stał za Elizabeth. Emily.
Z niecierpliwością czekamy na twój wspaniały występ. W głosie Williama słychać było szczere oczekiwanie. Sala bankietowa ponownie wypełniła się 200 gośćmi. Tym razem z zupełnie innym układem siedzeń, z dziećmi siedzącymi przy tych samych stołach co dorośli. Ceremonia miała rozpocząć się od występu fortepianowego Emilii. Światło reflektorów padło na Emily, gdy usiadła przy fortepianie. Gdy miejsce ucichło, jej palce dotknęły klawiszy. Melodia śpiewająca o wspomnieniach utraconej rodziny, nowych spotkaniach i odrodzeniu nadziei ogarnęła całe miejsce. Jennifer obserwowała występ córki z widowni. Jej rodzice siedzieli obok niej. Ojciec George miał niezwykle wilgotne oczy, a matka Marta ocierała kąciki oczu małą chusteczką. Jennifer, przepraszam, powiedziała cicho Marta. Za bardzo rozpieszczaliśmy Rachel. I nie zauważyliśmy twoich uczuć. Mamo, ale słuchając dzisiejszego występu Emilii, w końcu zrozumiałam. Rodzina oznacza wzajemne zrozumienie. Występ Emilii zmierzał do punktu kulminacyjnego. Jej czyste dźwięki rzucały promienie nadziei na całe miejsce, jakby zwiastując nowy świt. Gdy wybrzmiała ostatnia nuta, salę ogarnęła chwila ciszy. Następnie wybuchł wielki aplauz. W oczach wielu gości pojawiły się łzy. Elizabeth uśmiechnęła się dumnie, a William skinął cicho głową. Rachel podeszła do sceny i wzięła mikrofon. Dziękuję wszystkim za przybycie, jej głos lekko drżał. Właściwie to niedawno popełniłam straszny błąd. Czyn, który podeptał uczucia mojej siostrzenicy Emilii i innych dzieci. Na sali zapadła cisza. Jednak kierując się miłością rodzinną, zdałam sobie sprawę z czegoś ważnego. Ochrona godności dzieci jest najważniejszym obowiązkiem naszego społeczeństwa. Rachel zwróciła się do Emilii. Emily, dziękuję ci za twój wspaniały występ. Nauczyłaś mnie prawdziwego znaczenia rodziny. Emily skinęła lekko głową i uśmiechnęła się do Rachel. Następnie ceremonia przebiegła w prawdziwie radosnej atmosferze wesela. Podawano jedzenie, rozmawiano i uśmiechano się do siebie. Zarówno dzieci, jak i dorośli byli w równym stopniu szanowani i uczestniczyli w uroczystości. Późną nocą Jennifer stała przy oknie, wpatrując się w nocny krajobraz Bostonu. Emily siedziała przy stole z dziadkami i prowadziła przyjemną rozmowę. Rachel podeszła. Dziękuję za poprawienie mnie. Naprawdę zaczynam wolontariat w szpitalu dziecięcym w przyszłym tygodniu. Tym razem to nie tylko obietnica, naprawdę chcę zrobić coś dla dzieci. Jennifer spojrzała na siostrę. Zamiast dawnej arogancji, w jej oczach widać było teraz szczerą determinację. Tak, będę cię wspierać. Obie wpatrywały się w nocny krajobraz w milczeniu. Pejzaż Bostonu mienił się nie światłami, Jakby promieniował nadzieją. W Wigilię Bożego Narodzenia przez duże okna rezydencji Thompsonów można było zobaczyć śnieg padający i gromadzący się na ulicach Bostonu. Emily, ta ozdoba mogłaby wyglądać lepiej nieco bardziej na prawo. Elizabeth spojrzała na dużą choinkę ustawioną przed kominkiem, delikatnie zwracając się do Emily, którą pokochała jak wnuczkę. Babciu, jak to wygląda? Emily ostrożnie wyregulowała położenie kryształowej ozdoby na schodkowym stołku. Jej wyraz twarzy nie zdradzał już śladu dawnego niepokoju. Doskonale. Twoje poczucie estetyki jest naprawdę wspaniałe. Wielkie polana trzaskały ciepło w kominku. Na ścianach wisiały portrety pokoleń Thompsonów, a obok nich dodano nowe rodzinne zdjęcie z dnia ślubu. Cześć wszystkim. Rachel wyjrzała z kuchni. Zmieniła się całkowicie od czasu rozpoczęcia wolontariatu w szpitalu dziecięcym. Ciasteczka zrobione przez dzieci prawie się upiekły. Ojej, domowej roboty. Marta wykrzyknęła zaskoczona. Tak. Zrobiłam je dziś po południu z dziećmi w szpitalu. Podczas świątecznego pieczenia ciasteczek, Rachel, naprawdę się zmieniłaś. Jennifer z dumą obserwowała rozwój swojej siostry. W ciągu 6 miesięcy od ślubu Rachel poświęciła się wolontariatowi zgodnie z obietnicą. Choć na początku wydawało jej się to trudne, praca z dziećmi stała się jej życiowym celem. Zarząd Bostońskiego Centrum Pomocy Dzieciom złożył jej oficjalną ofertę pracy. Elizabeth oznajmiła radośnie. Rachel, to wspaniale. Nawet William wykazał się niezwykle łagodnym wyrazem twarzy. Ale co z agencją reklamową? Marta zapytała zaniepokojona. Odchodzę. W głosie Rachel nie było wahania. Chcę pracować z dziećmi. Zrozumiałam, co jest naprawdę ważne, a nie pieniądze czy status. Emily usiadła przy pianinie i zaczęła grać kolędy. Czyste dźwięki roznosiły się po całym pokoju. No wiesz. Rachel kontynuowała, wyglądając na lekko zakłopotaną. Zaczęłam studiować muzykoterapię. Po wysłuchaniu występu Emily zdałam sobie sprawę, że muzyka ma moc uzdrawiania ludzkich serc. Jennifer w milczeniu objęła siostrę. Z kuchni unosił się aromatyczny zapach ciasteczek. George uśmiechał się spokojnie, układając polana w kominku. Cóż za naprawdę cudowne święta. W oczach Marthy zalśniły łzy. Hej, Emily. Rachel zawołała do siostrzenicy. Wystąpisz ze mną na przyszłotygodniowym koncercie dla dzieci? Emily skinęła radośnie głową. Tak. Wiesz, ja też zaczęłam komponować. Chcę pisać podnoszące na duchu piosenki dla dzieci w szpitalu. Mój Boże, to wspaniałe. Oczy Elizabeth zalśniły.
Właśnie myślałam o rozpoczęciu programu edukacji muzycznej dla dzieci przez Thompson Family Foundation. Emily, chciałabyś być jego częścią? Nagle rozległ się dzwonek do drzwi. Och, to pewnie Parkerowie z sąsiedztwa. Elizabeth wstała. Zaprosiłam sąsiadów na dzisiejsze przyjęcie bożonarodzeniowe. Alice Parker jest mniej więcej w wieku Emily, prawda? Płatki śniegu delikatnie tańczyły na szybach, gdy Emily grała na pianinie. Każdy członek rodziny wykonywał swoją rolę w przygotowaniach do przyjęcia. Jesteśmy naprawdę błogosławieni. Szepnęła Jennifer, stojąc przy oknie i obserwując śnieżną scenerię. Wydarzenia na weselu tego dnia z pewnością były bolesnym doświadczeniem. Ale bez nich być może nigdy nie powstałyby te ciepłe rodzinne więzi. Czasami najtrudniejsze chwile mogą stać się katalizatorem najpiękniejszych zmian. Płomienie kominka migotały cicho, a ozdoby choinkowe rzucały delikatny blask. Niesiona muzyką fortepianową Emily, historia tej nowej rodziny cicho rozpoczynała swój kolejny rozdział.